Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś, drodzy Państwo, za którą sprawę Kaczyński usłyszy pierwszy wyrok. Tych spraw Jarosław Kaczyński będzie miał prawdopodobnie kilkanaście. Zakładamy, że prokuratura, którą odzyskuje dla demokratycznego społeczeństwa Adam Bodnar, będzie pracowała normalnie, nie będzie chronić pisowców i Kaczyńskiego, tak jak to robiła prokuratura Ziobry, prokuratura Dariusza Barskiego, która nie wszczynała spraw nawet wtedy, kiedy przestępstwa były oczywiste. Takim moim faworytem do najszybszego wyroku, ale na razie nie widzę tutaj woli politycznej, żeby wszcząć tą sprawę, no, powinna być wszczęta z urzędu, jest obraza urzędnika państwowego, który się dopuścił, pomówienie urzędnika państwowego, do którego dopuścił się Jarosław Kaczyński w dniu wyboru Donalda Tuska na premiera. Nazwał go po tym wyborze agentem niemieckim. Później tą tezę powtórzył przynajmniej raz, jeszcze publicznie, nie wycofując się z tezy, którą powiedział w parlamencie, twierdząc po prostu, że Donald Tusk reprezentuje interesy Niemiec, że jest agentem niemieckim. No, tego typu rzeczy pojawiały się w wypowiedzi autorytetów prawnych, są na pewno penalizowane. Więc zanim Państwu powiem, gdzie ten wyrok będzie najszybszy, takie krótkie przypomnienie spraw, w których on też na pewno uzyska werdykt, natomiast to potrwa trochę dłużej. Taką sprawą jest oczywiście sprawa wyborów kopertowych, gdzie Jarosław Kaczyński, nie pełniąc żadnej funkcji, no był jednak przywódcą tej nieformalnej, bądź też można powiedzieć z form, ale zorganizowanej grupy przestępczej. Nie była ona schierarchizowana prawdopodobnie oficjalnie, ale wszyscy wiedzieli, kto jest szefem. Było trochę jak w tym dowcipie o tym, że, papie, że pan ze sklepu zoologicznego sprzedawał trzy papugi. No i ta pierwsza świetnie upierzona, kolorowa kosztowała dwa tysiące złotych, druga z jeszcze bardziej rzadszym, rzadszymi kolorami, też pięknie upierzona, kosztowała trzy tysiące złotych, a taka niepozorna, z szarym upierzeniem, była wyceniana na prawie pięć tysięcy złotych. No, potencjalny nabywca spytał się, skąd ta różnica w cenie, skoro wygląd na nic nie wskazuje. Na co sprzedający odpowiedział, że nie wie, ale te dwie pozostałe papugi mówią do niej szefie. I trochę tak jest z Jarosławem Kaczyńskim. Wszyscy politycy PiS w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy organizowano nielegalne wybory kopertowe, wydano no, około stu milionów złotych na te wybory bez żadnego tytułu prawnego, bo Sejm w końcu ustawy o wyborach kopertowych nie uchwalił. Człowiekiem, który wydał polecenie, który dążył do tego, który łamał ludziom kręgosłupy, był właśnie Jarosław Kaczyński, zwykły szeregowy poseł, ale faktycznie osoba numer jeden w państwie. To jest ten system, który Jarosław Kaczyński stworzył, w którym właśnie nie działała demokracja, ponieważ demokratyczne procedury były zastępowane wolą, podporządkowaniem się woli Jarosława Kaczyńskiego. To jest naprawdę taka bardzo niefajna sytuacja, bo Jarosław Kaczyński może dziś utrzymywać, że on z tymi wyborami nie miał nic, nic wspólnego wtedy. On został przecież wicepremierem już po wyborach do spraw bezpieczeństwa. To był szóstego października dwa tysiące dwudziestego roku. W związku z tym z pretensjami to nie przychodzić do niego. Prawda jest taka, że jeżeli nikt go by nie wskazał spośród tych, którzy będą obwiniani, no to Kaczyński mógłby sobie w spokoju tam być nieskazany. Co po niektórzy podkreślali, że ten wybór Jarosława Kaczyńskiego, w którym sprawuje władzę, nie ponosząc też formalnej odpowiedzialności z tytułu jej posiadania, był jego świadomym wyborem. No jednak szóstego października dwa tysiące dwudziestego roku zdecydował się wejść do rządu na bardzo silną pozycję wicepremiera do spraw bezpieczeństwa, faktycznie szefa wszystkich służb, bo jemu tu podlegali Wąsik z Kamińskim, czyli wszystkie tajne służby A B W, C B A, ale również też przecież policja, również były, był, miał zwierzchność za pośrednictwem bycia przełożonym ministra obrony narodowej nad wojskowymi tajnymi służbami. I tu już jest trochę mniej różowo. Jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa będzie miał Kaczyński problemy, będzie musiał się tłumaczyć z kolejnych bezprawnych obostrzeń, które były wprowadzane na terenie Polski bez wprowadzania stanu wyjątkowego. O co z tym stanem wyjątkowym chodziło? Dlaczego PiS się bronił rękami i nogami, żeby w okresie epidemii nie wprowadzać stanów wyjątkowych przewidzianych konstytucją? Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Po prostu tego typu stany przewidują wypłacanie konkretnych pieniędzy za konkretne ograniczenia nakładane na ludność cywilną. A PiS sobie wprowadzał te same ograniczenia na krzywy ryj, I w tym wypadku w zasadzie wszystkie branże, które zresztą, których to branże, część branży zresztą skierowała pozwy do sądu, mają prawo do rządu o odszkodowanie, bo fakt wprowadzenia ograniczeń charakterystycznych dla stanu wyjątkowego, bez wprowadzenia samego stanu wyjątkowego, żeby nie płacić odszkodowań, nie powinna być przesłanką zwalniającą władzę. No, po coś te stany wyjątkowe były przewidziane. Nie powinno być w ten sposób, że rząd sobie po prostu oszczędza pieniądze, nie stosując stosow- nie używając stosownych regulacji, aby nie musieć płacić. No, w ten sposób zamordowano całe branże. Jest dosyć ciekawą historią z tych stanów wyjątkowych, że przez długi czas nie były zamykane kasyna w Polsce. To powinno, gdyby w normalnym kraju coś takiego powinno sprawdzić, co powinno sprawić od razu Centralne Biuro Antykorupcyjne. Jakim cudem nie znajdowały się na listach lokali do zamknięcia kasyna, w których ludzie piją, palą, które niewiele się różnią pod względem higieny i bezpieczeństwa od klubów nocnych, a jednak kluby zamykano. I ta historia, w sytuacji, w której zamykało się, nie zostawiało się kasyna otwarte, a zamykano na przykład kluby sportowe, sale gimnastyczne, które miały idealne warunki do tego, żeby ludzie mogli jednak tam przebywać. Były nawet w pewnym momencie obłożone o połowę mniej. Mimo to tam naciskano, żeby wprowadzać te obostrzenia. Niektórzy twierdzą tutaj, że były to właśnie zamachy, uderzenia w mniejsze sieci, które za tego typu postoje po prostu płaciły bankructwami i mogły być przejmowane niemalże za bezcen. Więc tutaj jest odpowiedzialność Jarosława karna. Ona nie będzie też łatwa, więc tutaj to też nie będzie pierwszy wyrok, który Jarosław usłyszy. Będzie też pewna niechęć do sądzenia za brak tej, tego stanu wyjątkowego, bo opozycja ówczesna, parlamentarna jakoś specjalnie się tam nie piekliła, że rząd nie wprowadza tych stanów wyjątkowych, nie stosuje prawa. Natomiast no, bez wątpienia jest to też ciężkie, ciężkie przestępstwo, za którego odpowiedzialność oczywiście nie sama, bo jest jeszcze premier Morawiecki, z którym Kaczyński dzieli tą odpowiedzialność. Natomiast uprzedzając Państwu fakt, największe i najszybsze szanse Jarosław Kaczyński ma na to, żeby być skazanym w słynnej aferze kopertowej. To jest afera z siódmego lutego, drodzy Państwo, dwa tysiące dziewiętnastego roku. siódmego lutego wtedy a, a, a austriacki biznesmen Gerald Birgfellner e, przybył do e, Jarosława Kaczyńskiego, żeby wręczyć mu e, żeby wręczyć mu pięćdziesiąt tysięcy złotych dla łapówki, gotówki dla ówczesnego księdza, obecnie już byłego księdza Rafała Sawicza, który jako członek Rady Fundacji imienia Lecha Kaczyńskiego, tam Instytutu Lecha Kaczyńskiego, miał podjąć za te pieniądze decyzję o tym, żeby móc budować te dwie wieże. Ktoś powie, jak ta sytuacja, że to ona jest kompletnie nieprawdopodobna, ale austriacki biznesmen ją bardzo mocno uprawdopodobnił, dlatego że on te pieniądze wyjął i przekazał Jarosławowi Kaczyńskiemu. Więc podaję konkretną okoliczność. Podjęcie, pójście do banku, podjęcie pięćdziesięciu tysięcy złotych w gotówce. No wiecie Państwo, żyję lat, e, niedługo będzie czterdzieści pięć, wstyd się przyznać. I jeszcze do tej pory nie operowałem taką kwotą w gotówce, chociaż też jestem przedsiębiorcą, zdarzało się jako, znaczy uczestnikiem obrotu gospodarczego, może tak, jako członek zarządu, zdarzało mi się regulować sporo transakcji w gotówce, ale nigdy nie zdarzało mi się regulować transakcji w gotówce na kwotę właśnie pięćdziesięciu tysięcy złotych. I tutaj mamy taką historię bardzo niezwykłą. Dlaczego Jarosław Kaczyński w ten sposób to rozegrał? Mnie to osobiście przypomina historię, w jaki sposób się skubie frajerów, bo Kaczyński powiedział, żeby Birgfellner załatwił dwieście tysięcy złotych. On, facet, który oferuje tutaj możliwość budowania wielkich dwóch wież, pomnikowej instytucji, na której ten przedsiębiorca, notabene mąż jego kuzynki, zarobi miliony. Prosi go o to, żeby dał mu pieniądze na przekupienie człowieka, nazwijmy to ze strony Kaczyńskiego, żeby nadać temu projektowi jakiś pęd, jakąś mm, możliwość realizacji. No, przyznacie Państwo, sytuacja kuriozalna, ale Birgfellner tutaj dał te pięćdziesiąt tysięcy w myśl takiej zasady, to się nazywa w psychologii reguła konsekwencji zaangażowania. Jak wiemy, on ten dług wobec Birgfellnera ze strony podmiotów, które reprezentował Kaczyński, sięgnął w tamtym momencie już kilku milionów złotych. I dla Birgfellnera te pięćdziesiąt tysięcy, żeby sprawić, a nuż widelec ten projekt jednak ruszy. Sprawa trafiła do prokuratury razem z tym zawiadomieniem o oszustwie, które złożył e, e, austriacki biznesmen. Jego reprezentował Roman Giertych, na którego za karę w tej całej sytuacji e, spadła potem inwigilacja Pegasusem. Otóż Jarosław Kaczyński, całe to jego otoczenie, jak się dowiedziało, że Giertych reprezentuje męża kuzynki Kaczyńskiego, który chce, aby prezesa PiS osądzono za oszustwo, uznano to po prostu za obrazę majestatu. No i już poszły już wtedy otwarcie wszystkie konie po betonie, wszystkie psy Kaczyński spuścił ze smyczy i założono mu totalną inwigilację systemem do zwalczania terrorystów Pegasus. Ale tą konkretną sprawę, tej konkretnej łapówki wyłączono do osobnego postanowienia. Ono jest kompletnie nieprawidłowy sposób wyłączony, bo było postępowanie, w którym austriacki biznesmen miał status osoby pokrzywdzonej i mógł sobie zażalać. Oni tam bardzo mocno łamali wszelkie możliwe terminy, ponieważ jest trzydzieści dni na podjęcie decyzji. Wszczynasz śledztwo, czy go nie wszczynasz. Oni nie podejmowali decyzji, żeby Giertych nie zażalał odmowy wszczęcia ewentualnej do sądu i żeby sąd na przykład nie zrobił planu pracy prokuraturze i nie powiedział, co ona ma robić. No oni majstrowali przy tym, żeby to umorzyć w takim momencie, w którym będzie się dużo rzeczy działo w polityce, że nikt nie będzie miał głowy do tego, żeby zająć się aktualnie tym, że coś tam skręcają w sprawie austriackiego biznesmena. To z jednej strony, po tym, żeby mieć pewnie też kontrolę nad sądem, który to weźmie i umorzy. I tak to zrobiono, ale sprawę tej łapówki nie poddano pod umorzenie w tym trybie. Wyodrębniono ją z nieznanych przyczyn do osobnego postępowania i w tymże osobnym postępowaniu w sposób kompletnie nielogiczny, prawny, nie nadano austriackiemu biznesmenowi, który stracił pięćdziesiąt tysięcy złotych, nie nadano statusu pokrzywdzonego. E, Kaczyński po prostu w tej sprawie nie mógł być przez prokuratora Ziobrową przesłuchany. Takie przyjęto założenie. Dlatego, że gdyby go przesłuchano i zadano mu pytanie, czy przyjął pieniądze od austriackiego biznesmena i czy przekazał je Rafałowi Sawiczowi, jak wspominałem, byłemu księdzu, to Jarosław Kaczyński miałby trzy wyjścia. Pierwsze, powiedzieć prawdę, ale jeżeli ta prawda go by pchała go do więzienia, to ma możliwość oczywiście powiedzieć nieprawdę, zaprzeczyć. Tylko że jeżeli zaprzeczy i powie nieprawdę, a się okaże, że istnieje nagranie, a przecież Gerald Birgfellner nagrywał od pewnego momentu spotkania z Jarosławem Kaczyńskim, to jest spora na, na szansa, że nagrał również to, na którym wręczano mu łapówkę. No więc najpierw prokuratorzy Ziobry naciskali na Birgfellnera, żeby się wypowiedział, czy ta taśma z, ze spotkania z Kaczyńskim, na którym on wręczał te pięćdziesiąt tysięcy, czy ona istnieje, czy ona nie istnieje. No i e, austriacki biznesmen sobie tak kluczył, e, ewidentnie nie chcąc, aby e, zdeklarować się. No, wiele można było z tego wyczytać, ale przede wszystkim to, że taśma najprawdopodobniej istnieje. Dlatego w tym drugim postępowaniu Birgfellner nie dostał statusu pokrzywdzonego, no bo w zasadzie tego typu zażalenie byłoby formalnością do sądu, no bo jak możecie umarzać sprawę, skoro żeście nawet nie przesłuchali księdza Sawicza, nie zadaliście mu pytanie, czy mu Kaczyński przekazał pięćdziesiąt tysięcy. Nie przesłuchaliście Kaczyńskiego, nie zadaliście mu pod odpowiedzialnością karną pytania, czy wziął pięćdziesiąt tysięcy. I dlatego, drodzy Państwo, uważam, że ta sprawa jest zwycięzcą. Sprawa pięćdziesięciu tysięcy łapówki jest najprostszą sprawą. To jest sprawa z siódmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego, przepraszam, osiemnastego roku, gdzie Birgfellner po prostu podjął pieniądze w banku, zapakował do koperty i pojechał na Nowogrodzką. Wyborcza opisała sprawę w lutym, to była ciąg dwa tysiące dziewiętnastego roku, wtedy ujawniła też pierwsze zeznania austriackiego biznesmena. Zupełnie ciekawym wątkiem pobocznym są na odpowiedzialność karną Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika są wykonywane na przełomie stycznia i lutego zatrzymania przez służbę, przez służby podległe tym panom, po to, żeby przykrywać medialnie. To jest taki mechanizm, drodzy Państwo, jeżeli ja wiem, że jest jakaś informacja niekorzystna dla mnie, to ja puszczam mocne informacje, mocne newsy, żeby moje media miały się czym zajmować, żeby media mnie wspierające po prostu zagłuszały konkurencyjnego newsa. Taki mechanizm przykrywkowy stosował Mariusz Kamiński w tamtym czasie w, lut- w styczniu, lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku został zatrzymany Stefan Niesiołowski. Okazało się, że kompletnie bezprawnie, człowiek już dziś prawomocnie uniewinniony, zresztą zrobiony według tego schematu pisowskiego w sytuacji, w której materiały prokuratury są słabe przeciwko komuś, kogo chcą pogrążyć, no to się wypuszcza materiały do mediów, takie konspekciki, że może go nie skażemy, ale go po prostu obryzgamy go maksymalnie, pokażemy, że jest niemoralny, pozbawimy go godności, po prostu pokażemy, że z nami się nie opłaca zadzierać. To też jest kwestia też odpowiedzialności karnej, aczkolwiek w tym wypadku odpowiedzialność Jarosława Kaczyńskiego mogłaby zaistnieć tylko wtedy, kiedy albo Maciej Wąsik, albo Mariusz Kamiński poszliby na układ i wskazali jako swojego mocodawcę, jako człowieka, który wydawał im te polecenia, do które prowadzenia, robienia bezprawnych działań. Tu po prostu wymaga, to jest te wąskie gardło. Wąsik i Kamiński, którzy wykonywali wszystkie polecenia Jarosława Kaczyńskiego. I to jest, drodzy Państwo, ten taki core tych działań, za które Jarosław Kaczyński będzie odpowiadał. Mamy oczywiście na pewno też jego odpowiedzialność, żeby to nie było jasne, taka najdłużej, która potrwa i w mojej ocenie dobrze byłoby jednak przeprowadzić, to jest odpowiedzialność za zamach stanu. Z artykułu sto dwadzieścia siedem Kodeksu Karnego Jarosław Kaczyński zmieniał ustrój, doprowadził do bezprawnego przejęcia Trybunału Konstytucyjnego na podstawie złamania konstytucji, na podstawie zaprzysiężenia ludzi, co do których wiadomo było, że nie są sędziami Trybunału Konstytucyjnego. To jest sprawa tylko, która potrwa wiele, wiele lat, a takich spraw jeszcze, w których on będzie ponosił odpowiedzialność, bo e, tak e, ta odpowiedzialność e, po prostu potrwa tylko dłużej, no to jeszcze będzie za sprawę tuszowania respiratorów, aspirowania do tego, że e, jakby to ująć, e, wysyłania przez Jarosława Kaczyńskiego po tym, jak został wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, bezpośredniego sygnału publicznie do oficerów, funkcjonariuszy służb specjalnych badających tę sprawę, że sprawa jest rozwiązana, czysta i nie należy procedować w sprawie zarzutów wtedy jeszcze dla żyjącego Andrzeja Izdebskiego. To w mojej ocenie i ocenie paru prawników, z którymi rozmawiałem, to też jest przestępstwo, ale jak mówiłem, takie, którego win- realizacja, windykacja potrwa dłużej. Tak więc najszybszym drogą byłoby skazanie Jarosława Kaczyńskiego za nazwanie Donalda Tuska niemieckim agentem. Byłoby to proste. Nie potrafię zrozumieć tych oporów tej władzy, obecnej większości, żeby pozbawić Kaczyńskiego immunitetu i przeprowadzić tutaj szybki proces. Niech Jarosław Kaczyński pokazuje te swoje dowody. Zresztą to jest kompromitujące, no bo przecież Donald Tusk ma dziś poświadczenie bezpieczeństwa, służby podległe Kaczyńskiemu, bo przecież był wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, nie prowadziły żadnego postępowania o szpiegostwo Tuska, działanie Tuska w interesie Niemiec, a jednak były wicepremier do spraw bezpieczeństwa takie oskarżenia publicznie wypowiedział. A ja, drodzy Państwo, polecę jeszcze historię Bez cenzury. To jest magazyn, którego jestem wydawcą. To są naprawdę dobre teksty, oprócz końca mitu Kościuszki. Gejowskiego militaryzmu Prus. Słynny twórca potęgi militarnej Prus, Fryderyk Wielki, był tak naprawdę gejem, ale to nie takim zwykłym gejem, bo gejem, który nienawidził i pogardzał kobietami. Jak jeszcze dodam Państwu, że nie mówił, nie lubił mówić po niemiecku, bo mówił, że to jest język, którym można wydawać polecenia psom, to już w ogóle będzie całkiem sympatyczny koleś, prawda? W każdym razie o gejowskich korzeniach militaryzmu Prus jest w numerze. Jest też, polecam, świetny felieton Andrzeja Ceglarskiego, mecenasa, O tym, drodzy Państwo, że do psychiatryka wysyłał swoich przeciwników politycznych w latach dwudziestych i trzydziestych Józef Piłsudski, zanim zaczęli robić to Sowieci. Szanowni Państwo, w dobrych kioskach, w dobrych empikach, historia bez cenzury, a ja Państwu mówię do zobaczenia.